Warto przyjrzeć się temu, czym się dziecko interesuje. Na pewno dziecko da jakiś sygnał, że to jest to, co jest dla niego w tym momencie ważne, bo to nie jest często zainteresowanie już na całe życie, ale jest to w tym momencie dla niego ważne.
Mnie to fascynuje w tańcu to, że tak ten całokształt, że to tak wszystko ładnie wygląda i wszyscy tak się kolegują.
Z duetem zajęłyśmy drugie miejsce na ogólnopolskim turnieju tańca. Ja zdobyłam piąte miejsce na Mistrzostwach Polski, a moja siostra zdobyła Mistrzostwa Europy.
Dzieci są w grupie, dzieci się uczą siebie nawzajem, dzieci się uczą czegoś nowego, zbierają nowe doświadczenia. Często z tych grup, kółek zainteresowań później są organizowane jakieś wyjazdy wspólne, czy wspólne jakieś bycie i te dzieci inaczej funkcjonują społecznie też.
Razem z Teatrzykiem przez 5 lat braliśmy udział w różnych konkursach, występowaliśmy. No i taką główną naszym takim ukoronowaniem tych wszystkich starań jest Grand Prix w piątych spotkaniach Mistrzów Teatru. To bardzo pomaga później na różne występy. Łatwiej jest pokonać stres w różnych sytuacjach, chociażby przy pisaniu testu.
Uczy się przez cały czas, tak? Uczy się nie tylko przy ławce czy przy tablicy, ale w sposób zabawowy, wesoły, w sposób sportowy i zdobywa tą wiedzę troszeczkę inaczej, w taki bardzo przyjemny dla siebie sposób. I inaczej spędza też czas. Tu jest ważna czujność rodzica, czy to dziecko nasze ukochane nie jest za bardzo zmęczone po zajęciach. Jeżeli wraca do domu i już nie ma sił na to, żeby pobawić się z rodzicem, no to znaczy, że trochę za dużo ma obowiązków szkolnych, za dużo ma zajęć dodatkowych, tak? Dziecko samo daje sygnały. Jeżeli dziecko prosi, że może by coś jeszcze, bo jeszcze mu się nudzi, jeszcze potrzebuje ruchu, to znaczy, że możemy jeszcze szukać jakiejś aktywności dla dziecka.
W szkole powstało kółko scrabblowe, na które zaczęliśmy chodzić i razem zaczynać grać w Scrabble. Pomagają, ponieważ poznaję nowe słowa i uczę się też ortografii.
Sport, plastyka. I to są chyba takie najbardziej poszukiwane przez dzieci kierunki. Jeżeli dziecko nie ma zainteresowań, to zawsze warto próbować czymś zainteresować. Zaprosić na jedne, na dwa zajęcia.